Mamy tutaj kolejny odcinek z serii Centos siedem. Jest za bardzo fajny. <laughs> Okej. Okay. Jak widać, mamy zainstalowany nowy kernel, tak? Zaraz wam tutaj pokażemy. Uname minus R może sobie być. Mamy pięć dwa zero jeden zainstalowany, ale mamy zainstalowany również stary tak zwany kernel headers, czyli dodatki do tego kernela, jego źródło i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chcemy naprawić sobie tą małą rozdzielczość tutaj, musimy zainstalować, jeżeli chcemy poprawić sobie tutaj tą rozdzielczość, musimy zainstalować tak zwane dodatki gościa do maszyny wirtualnej. Yy, możemy spróbować to zrobić, ale od razu nam wywali błąd, że nie zgadzają się właśnie kernel headers w stosunku do kernela tego, który mamy zainstalowany, czyli kernel headers mamy z trzy dziesięć, a kernel mamy z pięć dwa. Jak z tym sobie poradzić? Możemy poradzić sobie z tym na przykład w ten sposób. Przechodzimy na roota i y, usuwamy stary kernel headers, kernel headers, headers, tak, tak. No bo musi być oczywiście napisane remove. No on to sobie pociągnie parę, parę zależności, że tak powiem. Nie przejmujemy się, wywalamy. Chodzi o kernel headers trzy dziesięć zero. Mamy wywalone, teoretycznie mamy tutaj wywalone. I rebootujemy system. Musimy sobie wybrać oczywiście kernel pięć dwa. To też próbowałem tutaj zmienić, żeby standardowo był wybierany ten kernel. Nie wiem, dlaczego mi to nie chce działać. Najprawdopodobniej jest to mój błąd jak najbardziej. Spróbujemy później dokonać jeszcze raz tej samej rzeczy. A na razie spróbujemy sobie tutaj zainstalować te dodatki. Więc teraz nam zostaje kwestia zainstalowania nowych. Oczywiście konto administratora na dzień dobry. I ja tu wcześniej wpisywałem już tą komendkę, ja sobie poszukam. Dokładnie taką komendę, postaram się wam się to powiększyć. Tą komendę również postaram się dać w, w opisie filmu. Należy wydać i żeby zainstalować nam tutaj kernel headers do najnowszego jądra. Powinno nam to wszystko działać. Zaraz zobaczymy.
I zaczynam instalację. Tak, czyli jest potrzebny restart i być może jest potrzebny też zrobienie grub update. Nie wiem, nie dam głowy, ja po prostu zrobiłem, zrobię dokładnie to samo w tej chwili. Znaczy zaktualizuję tylko de facto gruba. Wydam to. Ok, teraz tak, teraz przejdziemy sobie do... Spróbujemy zainstalować dodatki gościa. Mam nadzieję, że nam się to wszystko ładnie uda. Przechodzimy sobie do płytki jego tutaj. Działania, terminal. Powiększymy ładnie. Ok. Interesuje nas plik V box Linux Additions. No to piszemy sobie kropka, tak, V box L i powinno nam tutaj tabulatorem dodać. I momencik, powinno być oczywiście administrator. I wydajemy tą komendę jeszcze raz, czyli tak, V box Linux i próbujemy instalować dodatki. Zaraz powinno się samo zmienić rozdzielczość ekranu. Kernel headers not found. No i mamy mały problem, bo niestety nam to nie działa. Szczerze mówiąc nie wiem dlaczego, ponieważ przedtem, jak to instalowałem, problemu nie było. Spróbujmy zainstalować jeszcze raz ten kernel no headers. A spróbujemy jeszcze kernel M L devel. Nie wiem dlaczego tak się dzieje. Szczerze mówiąc to teraz to po prostu trochę zgłupłem. No ale jest już zainstalowany kernel headers pięć dwa zero jeden, no taki jak powinien być. Być może devela mu tutaj brakowało, zaraz zobaczymy. Grub jest teoretycznie zaktu-, zaktualizowany, kernel headers również jest zainstalowany. Więc nie wiem co to się podziało, dlaczego nam to nie chce chodzić. Jest już zainstalowany. Dokładnie w takiej jest wersji, w jakiej jest przecież pięć dwa zero jeden E L siedem. pięć dwa zero jeden E L siedem, no wszystko teoretycznie się nam zgadza.
No i teraz działa, tak? Czyli musi być zainstalowany devel w takim razie jeszcze, moi kochani, cudowni, wspaniali. Not set to build kernel modules. G C C make. Aha. No to musimy zrobić to w ten sposób. Dobra. Yum, instalujemy install. Instalujemy G C C make perl. Zobaczymy, czy da się to zainstalować. Wydawało mi się, że zainstalowałem to wszystko wcześniej, ale widać jednak nie. No to zrobimy to teraz, nie ma problemu. Czyli jednak tego nie było zainstalowanego, ok. No to teraz próbujemy po raz kolejny uruchomić nasz instalator. I co tym razem nam wyskoczy? Teoretycznie jest to budowane. Czyli musimy sobie tutaj, moi kochani, jeszcze zainstalować. Gdzie tu mamy, bo się troszeczkę zgubiłem. Dobra, zrobimy, no nie, musimy to zrobić tak. Momencik, tu jest glibc. Chodzi nam tutaj o, żeby to zainstalować. Yum install i musi być zainstalowany pakiet G C C, make i perl. Te trzy rzeczy i po instalacji tego automatycznie powinno nam mignąć ekran i się zainstalować i się uruchomić dodatki gościa. I ruszyło. I teraz mamy działające to. Pięknie. O to właśnie chodziło. Dodatki gościa mamy zainstalowane, kernel headers mamy zainstalowane, update'y mamy porobione, kernel jest w wersji najnowszej. Uname minus R. Ok, kochani, to mamy tutaj zainstalowany już kernel headers. Yy, mamy zainstalowane dodatki gościa, czyli maszyna wirtualna jest teoretycznie w stu procentach sprawna. Yy, teraz tak, yy, karta sieciowa jest yy, zainstalowana. L S U S B. Jest, to jest ten T P-Link T L siedem dwa dwa N. Wszystko pięknie, wszystko fajnie. Tylko mamy patent pod tytułem, wchodzimy sobie tak i jest niewidoczna w systemie. Ona jest, ale jej nie ma. Co z tym, jak z tym sobie poradzić? No myślę, że zrobimy to w kolejnym odcinku, dlatego że ten by się zrobił dość długi, a nie wszyscy lubią oglądać bardzo długie, jeszcze takie mocno przynudzające odcinki ze mną w roli głównej. Więc, y, w tym odcinku zrobimy jeszcze jedną rzecz, mianowicie przejdziemy sobie C D przez default, o, y, nie tak, C D przez E T C przez default, To jeszcze sobie powiększymy, żeby było dobrze widać. I mamy tutaj naszego gruba. Dlaczego on nam się nie chce zainstalować, ruszyć jako najnowszy kernel, tylko uparcie jest przy tym starym. Już sobie to zobaczymy. Grub dwójeczka. No ale teoretycznie mamy dwójkę ustawioną. Teoretycznie jest ustawiony najnowszy kernel. Ok, witam, witam wszystkich po małym cięciu. Mianowicie właśnie się połapałem, że popełniłem niesamowity błąd i popełniałem go przez praktycznie od początku całego y, poradnika. Taki malutki błąd pod tytułem hmm, pod tytułem zaraz tutaj sobie znajdziemy, albo nie, może lepiej to będę po prostu wpisywał. Przejdźmy sobie na roota. Y, błąd ten dotyczy aktualizacji gruba. Po prostu poprzaniłem. Pisałem w ten sposób: grub dwa mkconfig minus o CentOS przez grub i się dziwiłem, dlaczego konfiguracja gruba nie jest zmieniana. Nie jest. Ponieważ trzeba było napisać kropka C F G. I po takiej zmianie i po takiej jednej komendzie i po takim zaktualizowaniu wybierany pierwszy nasz kernel. Cięcie. Ok, więc będę musiał dodać napisy do wszystkich, wszystkich rzeczy, ale ok, najważniejsze, że doszliśmy, doszedłem do tego, co się działo źle. To jest po prostu moja nieuważność i tyle. Ok, i co tutaj mamy zrobione? Mamy zrobione praktycznie wszystko, więc ten odcinek myślę, że można sobie już tutaj zakończyć. W następnym odcinku zdecydowanie będziemy już się zajmować naszą kartą sieciową, czyli dokładnie będzie to. Będzie to T P-Link T L siedem dwa dwa N V dwa opartym na Realteku, czyli jak to zainstalować, ponieważ Network Manager tej karty tutaj nie wykrywa. I jest wielki problem z tego, co czytałem i słyszałem, z zainstalowaniem czegoś takiego, więc zapraszam do oglądnięcia następnego odcinka i w nim rozwiążemy problem Wi-Fi w systemie centos siedem. Ok, do zobaczonka, do usłyszonka, papa, cześć!